No gram na ulicy. Akordeonie, widać może jego. <laughs> Żeby budżet podreperować, no i przyjemnie to robić. Muzyka, no niby to mówi niektórzy język Boga, coś przemawiać do ludzi. Niby artysta jeszcze bez miłości nie ma prawa przemawiać do ludności. No to dawno było, no. I poszedłem do szkoły muzycznej, tam zacząłem się uczyć. No i później się pracowało się trochę w Domie Kultury jako dyrektor. W szkole ze 6 lat pracowałem nauczycielem muzyki. Muzyki uczyłem w szkole. 120 dolarów ja by dostał jako nauczyciel. Na Ukrainie uczyłem się, miasto Symferopol, gdzie teraz to trochę się zaczyna coś dzieje. To było technikum. Technikum kultury. A ja uczyłem się jako kierownik orkiestry instrumentów rosyjskich ludowych. Tam idzie bałałajki, domry i no, bajan tam idzie, guzikowa harmonia, ale ja na akordeonie klawiszowym gram. No niektórzy rozumieją, to, niektórym to się podoba, niektórzy nie. Mówię, siedzisz tu kurwa grasz, a ja ciężko zapierdalam. <laughs> Także różnie to jest z tą muzyką.
No to nie jest mój taki główny zarobek. Ja jeszcze pracuję na działkach. W działkach robota taka dorywcza. Studzienki wyczyścić, tam drzewa poobcinać, trawa, koszenie, dach, szkło komuś, szyby wybili, no trzeba przyciąć. O, no i tak. <laughs> Co tam, a o wartościach myślę? No o wartościach, żeby nie trzeba kraść, nie trzeba kłamać. To takie ogólne wartości, jak staram się ich trzymać. Co tam, jakoś w miarę przyzwoicie zarobić, nie w sposób oszukalny. W miarę, no to jak to w miarę? No dobrze, zarobić w pocie. Co nieco tam chce się, żeby było inaczej, ale niby mówią, że człowiek sam swoje szczęście tam buduje. Jeżeli coś podobno mnie się nie podoba, to do kogo mam pretensje, jak nie do siebie? Coś takiego. No ja się tak ku temu schylam, ku tej myśli, że tak to jest. A nie, no czego się skarżyć na życie, skoro coś nie zrobiłem, no zadowolony. No nie, jest co nieco by chciał poprawić, ale to do siebie trzeba, samemu się z tego, no zdobyć na to poprawienie. Nie, cały czas nie tak to łatwe, coś zmienić. To jest taka sprawa.
No cóż, zostałem na to namówiony przez dziewczynę, żebym tak, żebym się jakoś zmienił, żebym zaczął w sumie być sobą, nie? I jestem. Podoba mi się taki tryb życia. Najczęściej to się spotykam właśnie ze znajomymi, to tam jak jest kasa, to browary i nie tylko.
No, w sumie to lubię wartości w życiu. Z kumplami się spotkać, czasem się podpierdolić. Koncerty. No, rodzina przy okazji jeszcze. No, co tam jeszcze? Niedługo jeszcze dojdzie do tego praca niestety. Bo nie mam kurwa pieniędzy, nic. Nie mam nic. Pracy nie mam. Szkoły. W sumie to się opierdalam. Co tam jeszcze powiedzieć może? Jak dla mnie w sumie najważniejsze właśnie, co mówiłem w życiu, jest kumple, dobra zabawa, rodzina. W sumie to wszystko. Chcę, żeby moi potomni byli tak samo jak ja. Pojebani w chuj.
Ja może powiem tak. W moim życiu prywatnym zdarzyły się różne rzeczy, dobre, złe. Raczej chcę mówić o tym, co jest dla mnie w tej chwili ważne. Oczywiście miłość jest ważna, to jest sprawa numer jeden. Oprócz tego jednak myślę, że bardzo ważne jest dla mnie świadomie, dla innych też jest ważne, choć niekoniecznie zdają sobie z tego sprawę, to w jakim świecie żyjemy i jak ten świat został urządzony. Jakby za dużo produkujemy, za dużo konsumujemy. Zapanował taki produkcjonizm i konsumeryzm. Powinniśmy zmienić, i to jest to, co ja uważam, że należy przekazać ludziom jako rodzaj przesłania. Powinniśmy pomyśleć nad tym, jak żyjemy my na co dzień jako konsumenci i jak my, jak politycy, których wybieramy, urządzają ten świat za pomocą swoich decyzji. Czemu tak niszczymy środowisko, w którym żyjemy, nasz jedyny świat? Jeśli go zabraknie, nie będziemy mieli gdzie żyć. Ponieważ jedna z przyczyn jest taka, że jedynym kryterium, jakim rządzą, jakim kierują się właściciele świata, jest żądza zysku. W tej chwili jest tak, że galopująco wymierają gatunki. Inne gatunki poza ludzkim, prawda? Człowiek zdominował ten świat i eksploatuje go w sposób no, dramatyczny. Nasza cywilizacja go eksploatuje. Słowem, jesteśmy częścią tego wszechświata. Nie jesteśmy panami tego świata, jesteśmy tylko jednym z elementów. No pomyślmy nad tym, jak żyjemy na co dzień. Żyjmy oszczędniej, w sposób bardziej przemyślany i postarajmy się wybierać świadomie do władzy takich ludzi, którym zależy na jakichś wartościach, na ochronie i zachowaniu tego świata i ludzi, i przyrody, a nie tylko na zysku i władzy.
Jestem Bartek. Pracuję w korporacji, piszę oprogramowanie dla banków. Najważniejszą wartością dla mnie jest wolność. Kwestia decydowania o sobie i to, żeby nikt nie mógł cię kontrolować. Tym się zajmuję w wolnym czasie. Usiłuję właśnie zmienić świat. Przynajmniej spróbować. Podobno tylko wariaci mogą to zrobić, więc trzeba być wariatem. Nie cierpię przymusu. Nie podoba mi się jakakolwiek idea, która zmusza cię do czegokolwiek. Partia i wybory nie są najważniejsze. Chodzi o ogłoszenie idei. Chodzi o to, żeby jak najwięcej ludzi mogło zrozumieć, zacząć myśleć. I myśleć w ten sposób, że sami powinni decydować o swoim losie, nie powinno się tym zajmować państwo, nie powinien być nad nim urzędnik, który mówi to, co ma robić, nie powinien być urzędnik, który zabiera mu ciężko wypracowane pieniądze, żeby potem za niego zdecydować, jak je lepiej przeznaczyć. Jeżeli ktoś bierze od ciebie pod przymusem pieniądze, to nie są podatki, to się nazywa kradzież. A jest to sprzeczne z moim poczuciem wewnętrznej sprawiedliwości. Jestem przeciwny podatkom wysokim. Wobec tego można powiedzieć, że jestem przeciwny pomocy społecznej, ale tylko pośrednio. Tak naprawdę uważam, że każda pomoc powinna być dobrowolna. A jeżeli uważam, że należy komuś pomóc, to sam powinien zdecydować, urzędnik nie powinien zabrać pieniędzy, przepraszam, powtarzam się. Uważam, że jeżeli każdy będzie myślał o sobie, wtedy będzie pomyślane o wszystkich. Marzy mi się świat, w którym kreatywni ludzie, ludzie inteligentni, którzy radzą sobie w życiu, będą mieli dobrze, a świat taki, który ktoś jest głupi, gorszy, w jakiś tam, nie wiem, sposób stylu, leniwy, żeby oni mieli gorzej, a nie żeby osoby, które coś tworzą, które rozwijają ten świat, tworzą cywilizację, były obciążane. Stosunek kobiet do mężczyzn. Uważam, że państwo nie powinno się w to wpieprzać. W ogóle temat nie powinien istnieć. Nowa prawica. Polecamy się.
Moje życie się skończyło, mając 18 lat. Chodziłem do technikum, skończyłem technikum, poszedłem na studia, zachciało mi się grubych pieniędzy, oszukałem bank, dostałem 12 lat więzienia, musiałem to odsiedzieć, wyszedłem, straciłem żonę w międzyczasie, syna, wyszedłem, byłem na wolności pół roku, dostałem znowu 8 lat i takie moje życie. I jestem alkoholikiem totalnym, piję na okrągło. Szanuję wolność, szanuję ludzi i toleruję ludzi, bo to jest coś pięknego, no. Ale no życie, po prostu życie mnie, sam się skrzywdziłem, nie życie, tylko ja siebie skrzywdziłem. Jestem na wolności. Ja wolę tu suchy chleb jeść niż w więzieniu smarowany chlebek, no. Pracuję tu na parkingu. No zarabiam, wpuszczam samochody. Puszczam samochody. Tu mi da ktoś 2 złote, tu mi da ktoś złotówkę, tak jak pan da mi 5 złotych. I to jest wegetacja moja. Na papierosy mam, na życie mam, na kwaterę mam. Brałem rozwód w więzieniu, bo chciałem wziąć i traciłem syna i traciłem żonę. Bo jeżeli idzie pani do więzienia na 12 lat, gdzie ma pani młodego mężczyznę by pani miała i młodego syna, a ja idę na 12 lat, co jej pani zrobiła? Ale to już się nie zmieni. Nade mną już diabeł siedzi taki, kurde, duży.
No.